Dziś zabieram Was na wycieczkę, a razem z Wami zabieram także Emila
Witam.
z kanału Aiko i Emil. Wybieramy się do Houtong, do Jiufen, a także na Night Market w Shilin. Oczywiście jak jest Emil, to także i Aiko. Nani? Coś się chyba pozmieniało.
Troszkę tak. Trudna robota. Dobra, ja to do łopaty bardziej nadaję. Tak się kończy moja kariera youtubera. Wreszcie do prawdziwej pracy się wziąłem.
Jesteśmy w kopalni węgla w Houtong, autentycznej, gdzie możemy spróbować, jak się kopało młotami pneumatycznymi, łopatami także, ale jest także drezyna i jest wózek, który ładuje węgiel. Wszystkie atrakcje są dostępne dla zwiedzających.
Japońska technologia wciąż działa.
Jest w ogóle zabawny taki kontrast, jak zobaczymy, jak są wszyscy poubierani. My chodzimy na krótki rękaw, policzny sweterek, a widzimy, że za nami, obok nas ludzie chodzą w kurtkach, takich puchowych, zimowych kurtkach. Kolejne miejsce, jakie dziś zwiedzamy, to górska wioska Jiufen z jej starą uliczką i przysmakami. Skosztujemy m.in. lodów, ale także pójdziemy na pierożki Xiaolongbao oraz na gorące sake.
Free.
Take a picture. Take a picture.
Śniamek.
Bardzo dobre. Nigdy nie jadłem jeszcze takiego deseru. Z orzeszkami. Fajnie mrozi, co?
Słynne lody w naleśniku, czyli białki lodów, niesłodkie, z kolendrą, z tartym nugatem i zawinięte w ciasto naleśnikowe.
Rewelacyjne są.
To właśnie tu w Jiufen jest słynne Aju, czyli lodziarnia, która serwuje takie top lody w naleśnikach. Jak słyszymy, smakuje.
O, dobra, bardzo dobre. Polecam.
Bardzo dobre.
Bardzo tanie, też 50 tylko.
Zgadza się.
Dolarów tajwańskich to niedroga przekąska.
Cena za lody to jest około 7 zł.
Piotr podkreślenie Gichu wrzucił 100 złotych. Ciekawe, jak smakują naleśniki z lodami i papryką, uśmiechnięta twarz z otwartymi ustami oblana zimnym potem.
Ale ja już skończyłem prawie lody. Ja już skończyłem. Ja już nie mam więcej. Ale nie całą. Zepsuli deser.
No nie. Niegodziwość.
Dzięki, Gichu. Kocham.
Naprawdę, no niegodziwość. Emil podczas streama challenge, że w razie dostania tipa dostaje bonusowo papryczkę chili, żeby wszystko było zaostrzone.
Do jedzenia.
Żeby lepiej smakowało.
I ten dobry deser został zamieniony w torturę dla niego.
Nowe smaki.
Ale lody pomagają ratować sytuację.
Teraz to smakuje jak lód dobre.
Ty powinien spróbować z tą papryką.
Dobre, dobre. Ale dobre, co? Ale co tam? Z papryczką chili by lepiej mu smakowało.
Kampej.
Widzę, że widzowie już pozwalają mi normalnie zjeść. Jak zacznie jeść, to jak moja żona.
Popisowy numer Michała, cała papryczka na raz.
Do ulepszenia smaku.
A raczej do anulowania smaku.
Bez skamu.
Z tym parowaniem, że tak tutaj paruję, to przez to, że właśnie na stół wjechały pierożki Xiaolongbao. Świeżusieńkie, więc wszystko jeszcze na bardzo gorąco. Podobnie jak i sake też jest gorąco.
Robal. Jest język kaczki.
Na jakimś sosie. Przewodnik też je.
To jest...
Będzie jedzony język kaczki.
Sorry.
Skrajnie obrzydliwa rzecz.
Ona chyba nie mówi po angielsku.
No dobra, niech powie.
Nabiła? Nie, nie nabiła. Mam chusteczki te mokre, nie? Wbij w kostkę, no. Z której strony zacząć? Z której strony zacząć? Okej, dajemy. Każdy z bliska. Ja myślałem, że to są jakieś łapki, nie? Tak to wyglądało.
Skorpiony.
Albo skorpiony czy coś. Okej, lecimy.
No, lećcie, lećcie. Nagrywam.
Chyba jest najbardziej obrzydliwa rzecz, jaką jadłem na Tajwanie do tej pory.
Przyznam, że jeszcze aż tak
O!
twardych turystów, żeby takie coś jedli, to nie miałem nigdy.
Bardzo chrupie, bo to jest jak kość taka. Chrząstka. Jest na słodko, w słodkim sosie. Dużo chrupania jest.
Wystarczy? Czy...
Nie no, całe, będziesz marnował jedzenie? Raz na raz do buzi i tyle.
Smakuje jak gulasz. Zepsuty gulasz.
No powiem, to jest ekstremalne przeżycie kulinarne.
Tajwan przysmakami stoi, ale kto chce, może jeść dziwactwa.
No to jeszcze dla ciebie jest, spokojnie. Dla wszystkich mamy.
<laughs> Nie, nie, ja się tego nie podejmuję.
Nie ma, nie ma. Nie ma nówki teraz.
Naprawdę nie jest to coś apetycznego. No ale faktem jest, że jak coś na Tajwanie ginie, jakieś zwierzątko, to jest zjadane w całości.
Zjedzą wszystko.
Od kurzych łapek po jakieś kacze języki i inne. Jakbym to nawet ujął słowem odpady mięsne.
Przed nami jeszcze ostatni punkt dzisiejszego programu, czyli Night Market Shilin. Jedna z ciekawych tutejszych atrakcji to połów krewetek i krewetki, które złowicie, pan wam ugrilluje i możecie je zjeść, czyli ile złowisz, tyle zjesz.
I do gara.
Uciekła mi. Nie widzę już jej.
Tu masz więcej pod sobą.
Jest! We got this. Here? We got this, bro.
No dobra, haczyk poszedł.
O! <laughs> Wyleciał. <laughs> Na łapę go. Michał po prostu nie chciał być gorszy ode mnie. O, druga! Idzie już teraz. Ładnie wyglądają. Dobrze zgrillowane.
No.
No. Jest. To zajadamy. Dobra.
Bardzo dobrze, soczyste, co? Ale nie możesz narzekać, że jest nieświeże.
Nie.
Jeszcze 5 minut temu się ruszała.
No, dopiero pływała.
Co?
Tu są pozawieszane pałeczki i one spadają losowo.
A, i trzeba łapać.
Właśnie, trzeba je wyłapywać. Fajnie, spróbuj.
Tuwa?
Stuwa zagiera. A możesz miśka wygrać.
Aha.
Jest. To jest tak jeszcze bardziej retro nawet. W tej formie. Tego rodzaju.
No piękna jest, no. Tam jedną kuleczkę, tak? One ball. Four. Mocniej.
20. Bo to musi dookoła przelecieć. A ja! Trudne to jest. To za mocno. Ajajajajajajajaj. Ale to zobacz, nie mogę w ogóle regulować tej mocy tak naprawdę. To jest za słabe jest. Wszystko tylko tak za mocno wylatuje. Jest tylko za mocno, tak samo mi za każdym razem. To słabe jest.
Nie, nie, taka.
Cukiereczek. Dobrze, dziękuję. Good. Oh, what is this? What is this? Gum? Mentos. Okay, I like. Thank you.
<laughs> Bye.
Mentosa wygrałem. A pani ładna była.
No opa, almost.
Trafiłem butelkę przynajmniej. Dawaj, dawaj, Michał.
Almost there.
A. O.
O!
Jest!
Yes!
Jest!
Hey! I got it!
Champagne.
Ło, flaszka!
No, dzisiaj o, spóźniony w nowy rok, <laughs> ale z rykoszetem, rykoszetem.
Będzie szampan. Będzie otwierany szampan. Yes, let's go! Yes, Michał Sigma.
Już się zwróciło.
Yes, flaszka.
Wiecie?
Uuu, omedetou gozaimasu. <laughs> Ganbatte. No, Sigma Michał.
Dziajo, Michał, dziajo.
Daj, ty rzucasz teraz. Rykoszetem poszło?
Tak.
Rozwalić komuś oczy. <laughs> A, pijemy, pijesz, pijesz, ciurkiem.
Smak zwycięstwa.
Zwycięstwa, tak, smak zwycięstwa.
Dobre to.
Dobry?
<laughs>
Dawaj, o, ale jesz wszystko w siebie. Dzisiaj ostro chlejemy.
No, truskaweczka.
Truskaweczka jest, ostro chlejemy. A!
Ma chyba 60%, co?
Kurde, telepie mną.
Truskawki. <laughs>
Telepie mną tą truskawką, naprawdę. A!
Zdróweczko.
Kampaj. Zerujesz. <laughs>
O.
Co, już nie chcesz pić?
No, ja już nie mogę.
<laughs> Nie mogę? Nie.
To się...
Mój ulubiony napój na Tajwanie, tapioka. Obiecałem sobie, że będę codziennie pił, ale nie codziennie się udaje. Też. Nie? Zobaczmy. Zobaczymy test. Jest dobra? Już się totalnie ujebałem. Jeszcze bardzo piję.
No.
Wczoraj mieliśmy Stupiego. Nos tylko był tu zaczepiony i był w środku już. Wystarczyło podnieść i go rzucić. On go podniósł i wyrzucił go dalej. To jest scam. No to tak jest.
Bo to jest skan. <laughs> Stołujemy się w kolekturze lotka.
Co ty robisz? Zgubisz tego kurczaka.
A te nie są takie ekstremalne, jak tam byłem.
Mógłbyś być Chińczykiem. Tak.
No nie. No zawsze jak mama robiła nóżki, zawsze je podjadałem.
Wszystko zjesz.
Jakie syf? To porządek jest. Wszystko jest ogarnięte.
Tajwańska kaszanka z grilla. Konsystencję ma mochi. Trochę twardego mochi. Jest słodkie. Sos jest słodki. Mnie trochę smakuje jak jakiś w sumie ryż.
Bo to jest z ryżem.
Albo z ryżem. Trochę mną rzuca ta kaszanka.
Kończymy wyprawę. Zwijamy się z marketu w Shilin i już tak podsumowując wszystko, wszędzie gdzie byliśmy. Co było najlepsze?
No mi chyba najbardziej smakują właśnie te bułeczki Hujiaobing. Są rewelacyjne. Świetna przekąska. A co jeszcze było dobre? No z takich ekstremalnych rzeczy, które jadłem chyba najbardziej ekstremalnych, no to były te języki kaczki. No tego się nie spodziewałem totalnie. To było dziwne bardzo. Chrupiące, ale dziwne i raczej bym już tego nie spróbował. Nie wiem, po co to jeść w ogóle. Nie widzę w tym sensu. <laughs>
Trochę takie bardziej jak challenge, co nie?
To jako challenge jedynie, no, ale nie jest to coś, co bym chciał konsumować, no.
Niż jakaś potrawa przysmak.
Michał?
No jak dla mnie, no co, różnorodność jedzenia na marketach, to jest coś pięknego tutaj, no, możesz sobie wybrać, co lubisz.
No ale to właśnie Michał.
Nawet czego nie lubisz, możesz spróbować, <laughs> albo tak jak właśnie Emil mówi, challenge'ować sobie języki kaczki. No i co, gry, różnorodność gier dla dzieci, dla dorosłych, no fajne zabawy, bo jest naprawdę, jest co tu zwiedzać, jest co tu zobaczyć.
A, gry były super, no.
Polecam, polecam.
Ja żałuję, że takich marketów nie ma w Japonii cały czas otwartych, bo to powinno być cały czas otwarte u nas. U nas w Japonii, <laughs> u nas w Japonii już tak mówię.
Tak jak u nas w Japonii, nie?
<laughs> Tak, u nas w Japonii. To po prostu to jest tylko na Matsuri, na festiwalach, prawda, przez 1-2 dni czy coś takiego i oni zwijają to wszystko i koniec, nie? A to powinno być cały czas.
No tak jak teraz, tak jak u nas teraz w Kamakurze jest, no 3 dni Matsuri, znaczy 4, bo się chyba zaczyna 31 grudnia i kończy się do Stycznia.
No.
Jest coś podobnie, no ale nie ma takiej różnorodności jedzenia, takiego czegoś tak o rany, co to jest. No jest dużo, dużo jedzenia, ale tu jest inaczej, jest inaczej, no jest inaczej. Tu widać taką Azję tutaj, taką... To czego się spodziewasz, tego co się spodziewasz, przyjeżdżając do Azji, nie?
Tak, czujesz, że jesteś w Azji, prawda? Absolutnie.
W Japonii brakuje tego. Nie mówię, że jest źle w Japonii, bo też jest super i pięknie i ładnie, ale tu jest inaczej.
Mhm. Dobra, więc już tak słowem podsumowania. Dzięki wielkie, że wpadliście.
Dziękujemy za oprowadzanie.
To my dziękujemy za oprowadzenie.
Wierzę, że jeszcze coś raz nagramy, czy to w Japonii, czy to na Tajwanie, może w Korei, kto wie.
No, zapraszamy, tak, zapraszamy <laughs> do Japonii.
Zapraszamy do Japonii, pójdziemy na rybki.
<laughs>
To też, to też. Okej, więc dzięki za oglądanie. Wierzę, że wam się podobało i do następnego razu.
再见. <laughs>
Trzymajcie się.
Cześć!